Gdzie jest dziadek z amatorskiego filmu? Tak wiele mówi się o autorze amatorskiego filmiku, tak mało, a w zasadzie nic, o dziadku, który w tym filmiku występuje. Rzekomy autor filmiku, w tym wypadku mam na myśli tego drugiego, jaki już został podstawiony i którym pracownik najprawdopodobniej rosyjskich służb specjalnych kieruje niczym zawodowy lalkarz pacynką, przypominając mu, co ma mówić, gdy tylko tamten się zatknie, objaśnia w swoim filmowym wystąpieniu, co widział i co usłyszał, a właściwie, że nic specjalnego nie widział i nic też nie usłyszał. No ale mniejsza z tym. Mnie najbardziej interesowało, co powie o dziadku, to znaczy się o starszym mężczyźnie, którego nie da się już wymazać gumką i który wyraźnie pod koniec filmu zwraca się do niego po imieniu, w sposób nieco może wulgarny, ale biorąc pod uwagę, że sytuacja, w jakiej się znaleźli, nie była sielankowa, w jakiś sposób to tłumaczy. Otóż dlaczego nic o nim nie wspomniał ów rzekomy autor filmiku? Wszak ów dziadek mógłby potwierdzić jego zeznania. A że był i też widoczny na filmiku, jego wypowiedź w bardziej przekonujący sposób mogłaby wpłynąć na obalenie teorii spiskowych, jakie to powstały i opierają się na tymże materiale filmowym. Pytam się zatem, gdzie jest dziadek? Czy ten człowiek jeszcze żyje? Czy żyje prawdziwy autor filmiku? A może obaj spoczywają już pod ziemią i należałoby ich wpisać na listę ofiar katastrofy? Zastanawiam się, czy oni byli ostatni, czy stado bestii już zdążyło nasycić się niewinną ludzką krwią. A może już wkrótce dołączą do nich inni niepokorni, szukający prawdy. W takim wypadku lista ofiar nie będzie miała końca. Edward Snopek, artykuł napisany latem dwa tysiące dziesiątego roku.